Tu Gumiś, ten kanał to Potęga Wokalu, moi drodzy. Dzisiaj zareagujemy sobie na dwa zespoły, które zgłosiły swoją chęć udziału w Eurowizji 2026 i reprezentowania Polski. Natomiast kilka słów wstępu jeszcze ode mnie. Rzecz bardzo ważna, gdyż pomagać trzeba, pomagać należy i pomagać się powinno osobom, które tego potrzebują.
Potęga, potęga, potęga wokalu. Potęga, potęga, potęga wokalu.
Od dłuższego czasu należę do pewnej grupy na Facebooku, która zwie się Broda i Tatuaż. Jest to grupa, do której, jak sama nazwa wskazuje, przynależą mężczyźni, którzy mają brodę i tatuaż. I jest to bardzo zaangażowana społeczność, która bardzo często robi akcje charytatywne. Ci harley'owcy, którzy bardzo groźnie wyglądają, często po prostu pomagają dzieciakom, pomagają szpitalom, pomagają ośrodkom różnym. Organizują wspaniałe akcje. Wielu ludziom już pomogli. Ja kilkakrotnie wspierałem na scenie właśnie takie eventy, takie koncerty, gdzie pomagaliśmy wspólnie zbierać pieniądze na jakiś cel. Słuchajcie, chciałem was zaprosić po prostu na koncert, wspaniały koncert zespołów, które znam, które lubię, szanuję. Dzieliłem z nimi scenę niejednokrotnie. 21 listopada w Bielsku Białej w Centrum Kultury imienia Marii Koterbskiej odbędzie się koncert zespołów Hamulec, Transgresja oraz Gorgonzolla. Transgresję i Gorgonzolę znam prywatnie, tak jak powiedziałem, wielokrotnie z nimi grałem na jednej scenie. Uwierzcie mi, warto ich zobaczyć na żywo. Warto dołożyć cegiełkę do pomagania dzieciakom ze spektrum autyzmu. Akcja Silni dla Słabszych to jest akcja, która trwa ogólnie od kilku miesięcy bodajże. I finał tej akcji odbędzie się właśnie 21 listopada w Centrum Kultury w Bielsku Białej. Tam koncert trzech fantastycznych młodych zespołów, bo to ciągle są młode zespoły, to są ciągle zespoły, które nie zaistniały gdzieś tam w mediach mainstreamowych, ale uwierzcie mi na słowo, że warto zobaczyć te zespoły na żywo, bo robią niesamowitą robotę na scenie. Ich koncerty to przeżycie niezapomniane, brzmiące świetnie, świetnie wyglądające. To jest po prostu rzecz, którą dla samego koncertu, muzyki i egzystowania z tą właśnie społecznością warto zobaczyć, warto posłuchać. Także zapraszam was na ten koncert, jeżeli jesteście z okolic Bielska albo z samego Bielska, wpadajcie. Kochani, tam zobaczycie na Transgresję, Gorgonzolę, bardzo popularny ostatnio Hamulec, czyli muzyka od lekko nowoczesnej, rockowej do ciężkiej metalowej.
Ale naprawdę, tak jak powiedziałem, warto i jeszcze raz warto, bo będzie super zabawa, super ludzie, będzie wspólne pomaganie dzieciakom. Ja rękami i nogami oczywiście wspieram tą akcję, zawsze jestem z grupą Broda i Tatuaż, ze stowarzyszeniem Broda i Tatuaż, bo takim już mianowała się właśnie ta facebookowa początkowo grupa, mianowała się stowarzyszeniem, które pomaga po prostu akcja Silni dla Słabszych. Wspieram mocno i zapraszam Was bardzo serdecznie. 21 listopada, 18:30, Centrum Kultury. Kochani, a my już przechodzimy sobie do naszej reakcji na piosenki, które na artystów, którzy wykonali piosenki, wyrażając jednocześnie chęć reprezentowania Polski na Eurowizji 2026. Jak wiecie, mój kanał od czasu do czasu zajmuje się takimi głupotami. Słuchajcie, Diiya, Znalazłam Wariata, pierwszy utwór, który dzisiaj sobie posłuchamy i ocenimy.
Panna słodka, namiętna, ufna, lojalna. Czułość w spojrzeniu, uśmiech wstydliwy. Ku jej nieszczęściu na cię trafiły.
Ogólnie na początku bardzo mi się podoba koncepcja sama tego, bo jest to trochę nowoczesne, bo tam jest po prostu użyty taki sampler perkusyjny 808 klasyczny dla muzyki hip-hopowej, czyli idą w taką nowofalowo brzmiącą muzykę, natomiast sam motyw, rodzaj śpiewu, rodzaj wokalu to jest typowo słowiański, jakiś góralski i tak jak powiedziałem, i emisja, i melodia właśnie nasuwa takie typowo jakieś słowiańskie wpływy czy inspiracje. Brzmi to jak właśnie taka nasza mocno regionalna muzyka. Mi się bardzo podobał i zawsze uważałem, że na Eurowizji właśnie Polska powinna grać taką kartą, żeby tak jak Cleo kiedyś My Słowianie zrobiła, tylko to było jeszcze, tam było za mało tej słowiańskości. Moim zdaniem tutaj słychać tego dużo więcej. Zastrzeżenie moje jest taka, że ta 808 tam po prostu brzmieniowo nie za bardzo się klei z tą resztą i albo zrobiłbym tutaj trochę inne bębny, albo inaczej to zmiksował. I jeden problem, który słyszę, nie wiem, czy to jest kwestia miksu być może, czy samej wokalistki, ale Diiya śpiewa dosyć niewyraźnie.
Znów zapłakana. Oj, niegrzeczny chłopcze, nie skończy się dobrze. Ma rację mój tata, znalazł.
Już w piosence jest Oj Dana Dana, to mi się przypomina ten, nie pamiętam jak oni się nazywali, ale była taka piosenka, która wygrała jako piosenka reprezentująca Polskę na jakimś Euro w tych Mistrzostwach Europy w piłkę <laughs> nożną. Pamiętam, było takie koko, koko, euro spoko, to jest właśnie ten poziom zaśpiewki, ale to jest też z drugiej strony bardzo takie charakterystyczne właśnie dla naszego regionu, tak?
W końcu się poddałam i wzięłam los w swoje ręce. Nie każdy chłopiec to facet, więc nie ma co z czasem, już lepiej nie będzie. Oj dana, dana, znów za...
Ogólnie też bardzo podoba mi się koncepcja łączenia rapu, takiego typowego blokowiskowego rapu właśnie z tego typu refrenami czy zwrotkami, które śpiewa Diiya wcześniej. Jestem fanem takiego łączenia gatunków muzyki, takiego łączenia jakichś stylistyk, jak najbardziej. I tutaj to w miarę siedzi. Tak jak mówię, przeszkadza mi cały czas ten sampler perkusyjny, który brzmi, jakby był zupełnie po prostu tam doklejony na siłę. No a te rapsy są, może nie są technicznie jakieś, no okej, to nie jest PZ, umówmy się, ale fajnie to wymyśliła, moim zdaniem.
Mówi mi, by się wycofać. Oj, niegrzeczny chłopcze, nie skończy się dobrze. Ma rację.
Problem, jaki tutaj widzę, to jest to, że ten refren ogólnie bardzo mocno opiera się na bardzo zautotunowanych harmoniach. I teraz pytanie, jak to wyjdzie na żywo, jak to wyjdzie na scenie i kto będzie dośpiewywał te harmoniczne, drugie autotunowane głosy i w jaki sposób, nie? Oczywiście na Eurowizji na szczęście można to puścić po prostu z playbacku i nie ma z tym problemu, tylko że Diiya będzie musiała zaśpiewać perfekcyjnie czysto, bo jeżeli mamy praktycznie na tej samym poziomie głośności drugi wokal, który jest strojony, to trzeba zaśpiewać perfekcyjnie, żeby to zabrzmiało dobrze. I teraz pytanie, czy ona da radę. Nie wiem, nie znam pani, także mam nadzieję, że tak. Ogólnie piosenka mi się bardzo podoba i moim zdaniem takimi kartami Polska powinna grać na Eurowizji. Moi drodzy, drugą propozycją, której dzisiaj sobie posłuchamy, będzie Lunaria feat W. Krajewski i utwór Rzeka. Polecaliście mi to w komentarzach, także posłuchamy sobie tego wspólnie i zobaczymy, czy ma to w ogóle rację bytu na Eurowizji. Tak, nachodzi tutaj na myśl Baby Lasagna czyli chyba zajął drugie miejsce albo wygrał którąś Eurowizję. Rok temu? Czy 2 lata temu? 2 lata temu chyba. No, moi drodzy, trochę to tak ten, ale tak, moim zdaniem ten wstęp instrumentalny, gdzie leci beat sam praktycznie przez 20 parę sekund, to jest niepotrzebne. To trzeba skrócić.
Mój własny ślad, sam dla siebie jestem kat. Grzechy, co we mnie jak mantry brzmią, powtarzam wciąż, choć te gasną w mrok. Teraz już wiem, to nie
Też ogólnie słychać właśnie tutaj dużo takich wpływów jakiejś muzyki takiej słowiańskiej, góralskiej, trochę stylowa tego wokalisty po prostu jest też na tą nutę. Wokal jest spoko, Natomiast jakby do całości mi ten beat dyskotekowy nie pasuje, zupełnie mi nie pasuje. I ja wiem, że dużo z was polecało ten zespół, mówiąc, że Lunaria jest super i w ogóle. Natomiast póki co mi się to nie podoba. To nie jest utwór, który na Eurowizji coś zwojuje. Być może, jeżeli ktoś taką stylistykę lubi, to posłuchać tego gdzieś albo na dyskotece, albo w domu sobie może. Oczywiście i z największą przyjemnością to zrobić, ale no mi to po prostu póki co mam taki dysonans poznawczy mocno. No jak wchodzi ten beat na raz, to cała magia tej linii melodycznej, tego wokalu, cała magia tekstu tej piosenki pryska po prostu. To ja nie wiem, ja mam jakiś taki po prostu, nie wiem, jak to nazwać nawet. To jakby mieć Porsche, jechać się ścigać, ale mieć dziurawą oponę jedną, nie?
Cisza jak śnieg spadła na mą skroń, spokój otulił mnie, wichry poszły stąd. Stoję i trwam, wolny jak ptak, z popiołów tworzę nowy świat.
Okej, po prostu mi się to nie klei. Ten beat na raz a la Scooter albo Baby Lasagna do tego numeru po prostu mi się nie klei. I tyle. I mam straszny dysonans, jak tego słucham. I mam takie, że ma to ogromny potencjał. Widać, że ten chłopak umie śpiewać, że emisję ma bardzo ciekawą, że tekst jest o czymś konkretnym, ale wjeżdża ten beat i cała magia pryska w sekundę. Piszcie, kochani, co wy o tym sądzicie. Oczywiście wasze propozycje, kogo mam wysłuchać i skomentować następnego na Eurowizję 2026. Gumiś, potęga wokalu.